Witajcie znowu, jak nagrze, jakże no, nie fajnej farmie. Ym, tak, wbił mi jeden level i wiem od pewnego czasu po prostu nie pokazuję wam, jak się to wbija, ale po prostu zrobiłam parę zadań i nic się praktycznie nie zmieniło. I tutaj ścięłam tylko parę drzewek i te kamieni, nie ma kamieni już. Jest o wiele lepiej, to drzewko zostanie, bo to jest dekoracja. Tak samo te tutaj trzy, bo ładnie wyglądają i te tutaj, to jest w ogóle moja jabłonka. To teraz jest troszkę w ogóle dziwniej, bez tego kursora i bez tego kółeczka, co tutaj zawsze było. <laughs> Jak wam już mówiłam. O, dostałam deskę. Dobra. I tak, tutaj chcę coś zrobić, ale na razie nie wiem co. Tylko ogrodziłam te drzewka, postawiłam tę dekorację, bo nie mam praktycznie co tutaj robić. Więc może przejdźmy się do kogoś, jak nie wiem, gdzieś tutaj kawałek. I tak, wiecie co? Yy, tak sobie przemyślałam, tak sobie popatrzyłam na internety, że ludzie co tam lubią oglądać ogólnie na telefonie. No i zauważyłam, że ludzie lubią jak na telefonie to Minecraft Pocket Edition. Więc ja chciałabym nagrywać survival, ale oczywiście nie survivala takiego, że hard czy ten, ten, tylko na razie peaceful i dopiero wtedy, gdy będę miała domek, to dopiero zacznę powoli, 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 powoli jakieś będę robiła levele. Ale teraz mamy przejść gameplay Hay Day, a więcej informacji na pewno będzie w opisie, jeżeli coś takiego. O, to nie widziałam, w ogóle zapomniałam, że ja tutaj takie drewno postawiłam, ale dobra. Jest już normalna godzina, nie tak jak wtedy. To muszę zrobić to, już mam level. Tego, to muszę to ciasto zrobić tutaj tańce. Tak jak widzicie. I jeden chlebek i dwa te. Czyli raz, dwa, czterdzieści minut to zabiera, czyli jak to nie te. Yy, dobra, czy coś tu jakieś właśnie tu się dowiedziałam, jeśli wasze kamień. Yy, nie za bardzo. Weźmiemy sobie gdzieś chodźmy. Zobaczmy tutaj. Zobaczmy jeszcze coś tutaj się sprzedaje. Ja sobie w ogóle będę sprzedawać, jak ja level to pięć to też sobie sprzedawać. Ja sobie Tutaj. Sensowne miejsce. Coś tu. Nie. Może sobie kupię sobie no, to ma największy level. To ma największy level. Ale to jest taka ta, albo plaga Meksyku, albo tego, jak się to nazywa, e, tak, nie, ten, Boże, włos, wło, już przekonała. To jest dosyć fajne, bo mieszkam w Anglii, ja zapominam w ogóle jak to się nazywa, naprawdę. Już przez dłuższy czas. Może trochę podgłośnię tak cicho. I chyba znowu mnie nie słyszeliście. Przez to, że po prostu ja muszę trzymać w pewien sposób mój telefon, a ten jest strasznie niewygodny. Ja muszę go tak na rogach trzymać. To jest bardzo, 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 bardzo no niefajne i bardzo w ogóle nie mogę, Boże, ja nie mogę nic zrobić w taki sposób. Jest bardzo ciężko w ogóle kontrolować telefon, gdy trzymam jedną ręką tylko go jeszcze na, na rogach, więc to nie jest takie łatwe. Dobra, tu nam już, jak widzę, wyrosło to. Więc posadźmy nowe. Dobra, nam już level idzie. A wiecie, co mnie rozwala? To. A ile mamy pieniędzy? Tyle. Super. I zaraz znowu jeszcze raz ten. Coś wam pokażę. Tutaj, tutaj, tutaj. To jest ta maszyna, tak? Ile to kosztuje? A ile mamy pieniędzy? Więc teraz sobie planowałam tak, że nie będę niczego, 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 niczego kupować, tylko będę sprzedawać, a to potrzebuję na zadanie, więc mogę od razu, jeżeli ciągle ma. I nie ma. Widzicie? Takie jest oszustwo. Dobra. Nie wiem, może sobie pójdę gdzieś tutaj po moich znajomych. Nie, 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 nie. Moja mama nie. Nie. Koniec. Dobrze, to Greg, powiedz mi, co chcesz ode mnie i od mojej farmy. No. No. Odpowiedz mi. Ale wiecie, jak to ścięłam drzewa, wiedziałam, że ptaki uciekały, więc kupiłam sobie w ogóle ten, ten. Wiem, że to jest już tylko. Ale... Nie! Nie! Nie oddam ci, mam tylko tyle mleka.
Nie wiem, ile nagrywam, ale to miało być takie, taki gameplay, nie gameplay, bo nie mam też czasu i tego, ale chciałam wam powiedzieć, że bardzo chcę nagrywać tego Minecrafta, ale na moim telefonie to jest okropne. Normalnie to się ścina, nie mogę nic zrobić, a co dopiero tako, więc będę musiała znaleźć jakąś, no, starszą wersję. I tak już ja będę chciała kończyć, więc pa!